No hej, siemanko, z tej strony Tiger, witam was w odcinku, w którym chciałbym sobie pogadać. Chyba będzie mnie dobrze słyszeć, ale ja sobie audio jeszcze trochę Master Volume.
Enemy spotted. Weapons hot.
Tu sobie tak wiecie, trochę ściszę. Nie jakoś bez przesady, bo muszę słyszeć, co się dzieje. Ale dzisiaj chciałem z wami sobie porozmawiać na temat y, Terrarii i serii, którą ostatni, ostatnio otworzyłem, y, w sensie z Summonerem. I powiedziawszy szczerze, na razie ją jakby chcę ją zrobić trochę lepszą. Według mnie ta seria, którą zrobiłem, była dosyć kiepsko zrobiona. No było chujowo mnie słychać. Mam nadzieję, że już na tym odcinku lepiej mnie słychać trochę, bo jak tak to dobrze, że mnie dobrze słychać. A jak źle, no to będę tam próbował. Chciałem, żeby ta seria też miała trochę sensu, bo tak naprawdę cały pre-hard to ja sobie przeskoczyłem, przeleciałem przez niego. Nic takiego ciekawego nawet nie, nie robiąc, powiedziawszy szczerze. I trochę gdzieś to jest takie może słabe podejście z mojej strony, bo powinienem podejść do tego, wiecie, tak, że faktycznie coś robimy, a tu tak, jeden odcinek, gdzie praktycznie nic się nie dzieje, później w drugim odcinku, gdzie yy, przed drugim odcinkiem był w ogóle stream, yy, w którym zrobiłem większość progresu w grze, a nie zrobiłem tego progresu na kamerze, bo no niby stream, no to kamera jakby, ale czyli co chodzi, nie mam odcinka jakby z tego, że robię ten progres i w ogóle i no tak trochę dziwnie to trochę wygląda według mnie. Nie, nie ucieknę, dobra. No i to trochę dziwnie wygląda, wiecie, bo progres, mamy Snaphorna i co niektórzy, którzy chcieliby na jakieś tam swoje teorie spiskowe mogli powiedzieć, no ścitowałeś sobie broń w ogóle, mm, wziąłeś sobie z innego save'a, bo przecież przy tworzeniu widać, że jest inny save, który prawdopodobnie... A, jebałem się, dobra, nieważne. I no nie chcę tego, po prostu usunę wszystkie save'y, jakie mam w Terrarii. Mam tam chyba cztery, więc to jest tam, nie wiem, trzydzieści sekund roboty. Dobra. Ty, ja żyję, myślałem, że się położyłem. Eee, no i otworzymy tą serię, będzie trochę więcej odcinków. Z Pre-Hard Mode tak planuję zrobić, no na pewno więcej niż jeden czy tam dwa. Jak to było. Myślę, że ze cztery tak by było rozsądnie, żeby przedstawić, coś tam się pobawić, bo tak naprawdę zabawa w hard mode polega na tym, że doskonalamy swój już ekwipunek całkowicie. Stajemy się lepsi, ale jakby nie ma czasu dla mnie na hard mode, żeby budować domki. Poza tym jestem typem graczy, który typem gracza, który bardzo szybko przechodzi przez jakieś gry tam. Powiedzmy, staram się jak najszybciej, wiadomo. Nie jestem, nie, nie chodzi o to, że speedrunner od razu, tylko chodzi o to, że po prostu jak najszybciej, jak najefektowniej przejść grę. I gdzieś tam to w pewnym sensie mnie może gubić, Bo przez to mogę się nie cieszyć grą i gra mi bardziej się nudzi. Dlatego mamy właśnie F P S-y, które mi się na przykład nie nudzą. Ta gra... Tą grę grałem, grałem dwa lata temu na przykład. Tak szczerze. I wiecie, ja do niej dopiero wróciłem po dwóch latach przerwy. I ja mam trochę tam, wiesz, tą postać, którą gram, no to ona jest bardzo mocno, yy, jest dosyć silna. No ale wiecie, znaczy silna, jest zmasterowana, jakby. A nie grałem dwa lata, więc... A mi się dosyć przyjemnie gra właśnie, bo jest całe, co chwilę jest inna mapa i w ogóle... No, jesteście kurwami, co nie umiem zabić low H P gościa. Jeszcze się pewnie na niego wyjebaliście. No to już nie pomogę, na głupoty nie pomogę. Dobra, muszę. Stanę sam na dwóch. No, oni mają jeszcze bazę. Przoduję sobie, mam chwilkę czasu. Dobra, tamten został, on podejdzie, będzie chciał go... A, bo tu jest ich trzech, ja myślałem, że dwóch jest! Jezu, myślałem, że jest ich dwóch. Jakbym wiedział, to i tak bym się podjął tej walki. W sumie to co, co mi do stracenia? Musiałem. Yy, nie spodziewałem się. Dobra, no i co? No będą też odcinki bardziej zmontowane, mi się wydaje, w Terrarii. No bo... No kurczę, ten montaż był bardzo cienki. Tak patrzę po tym. Będę się yy, starał dodawać jakiś tam fajny montażyk ciekawy. Nie będę mówił, że nie wiadomo jak to będzie zmontowane. Chcę to zmontować, żeby mi to się podobało. Bo pomimo paru cięć tam dodania ze dwa razy czegoś jakiegoś, nie wiem, przybliżenia czy innego gówna, no to jakiegoś super montażu to nie było. Nie wiem, czy to nazwać montażem w sumie można. Dobra, zabij... Dobra, a, dobra, wyjebałem się. Pomocy. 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 Ej, pomocy. A, dobra, też się wyjebałeś. No super, że... A, jeden do tyłu poszedł, no fajnie, ale... Trudno, chuj. Mogliśmy wszyscy na, na przód pójść. To jest bardzo fajne, bo... Mm, to jest chyba domyślnie na... Yy, na klawiaturze na literze E. To jest domyślnie. Domyślnie na E mamy coś takiego, że możemy sobie zmienić, o. I fajnie tak można sobie wychylić. Jest to całkiem... Sp- Kurwa, no ty zjebany kutasie. No, trzy... No naprawdę? No to jak tak będziemy grali, no to nigdy nam się nic nie uda osiągnąć w tej jebanej grze. A nie patrzysz mi plecu, bo nie możesz. Ty kurwa downie. Pomóż mi, pomóż mi, ty. Tu jest. Trzeba patrzeć teraz tak, żeby nas nie zaatakowali nie wiadomo skąd. Tu jest w miarę czysto. Ja bym się szczerze schował tutaj. Dobra. No, to już no, fajnie, ale no czemu? On się schował tak i nawet bombside'a nie widzi. To, to, ta, ta skrywka nic mu nie daje tak naprawdę. To skrytka schował się i, i chuj. I czeka na śmierć. Dosłownie, nie wiem, to kurwa.
Gra jest, powiedziałbym szczerze, fajna i przyjemnie mi się gra, ale po prostu jak patrzę na tych kurwa jebanych y, betoniarzy, debili, kurwa, kretynów i zjebów, to naprawdę. Już dobra, no możemy, no. Tylko weźcie się tak, kurwa, że tak to powiem, nie cofajcie się po sekundzie, bo ja jestem jakby healerem. I jakby ja jestem od leczenia was. Nie wiem, czy czaicie, co się dzieje w tej grze, kurwa, down. No ale jak będziemy stali i patrzyli sobie na mordy, na plecy, to chuj. A, bo to tank jebany. A, ja nie żyję. Ja jako pierwszy nie żyję, fajnie. Dobra, bounce back muszę mieć. No co, no na temat Terrarii to już więcej się nie wypowiem, bo co mogę się wypowiedzieć? Yy... A, właśnie, bo w sumie na temat tej Terrarii też się... Też tak się zastanawiam. W sumie to mógłbym zrobić... Yy... W sumie mógłbym zrobić taki pomysł, że jestem zblokowany od razu na Summonera, wiecie. Rozpoczynamy grę na nowym świecie, na nowym seedzie, na nowym wszystkim. I wiecie, i tylko bronię Summonera używamy yy, i nic więcej. Tylko, tylko ten rodzaj broni. I według mnie byłoby to dosyć ciekawe, co prawda upierdliwe, bo... Sorry, pierdolę mikrofon. Co prawda upierdliwe, bo Summoner może używać dosłownie yy, broni to trzech, a staffów no to ma trochę więcej, wiadomo, ale też wiadomo, nie wszystkich użyjemy. No ale jest już coś, yy, wiecie, można już coś podziałać, spróbować taki challenge sobie zrobić. Yy, nie byłby to najgorszy challenge. Myślę, że tą grę wygramy i po prostu, wiecie, yy, zakończymy odcinek. No taki odcinek pilotażowy, można powiedzieć, taki... Mm, no, też ta seria trochę mi nie wyszła. Nie widzisz go? Ja to rozmawiam i nie patrzę na ekran praktycznie, ale że on tego nie widział. No jak tak będą stali, to oni bombsite'a nie zdobędą. Jak oni to kurwa grają? Info co nie podać? Coś takiego? Okej, dobra. On nie wie, gdzie oni są i on idzie z pająkiem na nich. Trochę taka głupota według mnie. Ale dobra, ty. Głupota działa, czyli nie jest głupotą. Jeszcze... Wow! Ty, nice, ale... Yy, szkoda, że ten se kurwa jakoś tak bardzo nie ogarnia. Ten ogarnia, w chuj. Ten pode mną też ogarnia. Dobra, co by dalej? Yy, increase reload and weapon swap speed up. Yy, speed by twenty percent. Yy, damaging an enemy with a firearm. Okej, ja bym sobie to wziął w sumie. Takie info dla drużyny, gdzie są. Przyda się. A mi się wydaje, że tu są tylko dwa bombsite na tej mapie. Tam ten, co byliśmy i ten, bo chyba nie ma innego. Więc y, czysto teoretycznie, ale poza tym go widzę na, na minimapie. Tylko jakby kurwy myślały. No tak, jedyny warunek tego, żebym go widzieli na mapie, to jest, że ja muszę go uderzyć. Jakby każdy to miał. Uch, ale byłoby pięknie. Dobra, żeby mi pleców zaraz nie zrobili, mi i mojej drużynie.
Bo to jest właśnie najgorsze. Lubię od dupy zachodzić. Nie jest jakoś tragicznie. Jest to mecz wyrównany, chyba że mają awkę, no to tak mają przejebane. Ja też tego bardzo nie lubię, tego rage quitów. Tych całych rage quitów bardzo nie lubię, bo wkurwia mnie to. A jeszcze straciliśmy najsilniejszego z naszej ekipy. Znaczy, no, statystycznie najlepszego. Nasz. No. To też jest głupie. Oni od razu, wiecie, poddają się, nie chcą brać udziału. Kurwa, nie strasz mnie. No i patrz, kurwa, co zrobiłem. Nice. A, poddali się. Nie, czy runda, runda wygrana? Nie, runda tylko. Myślałem, że się poddali. Nie, szybko poszło, jak na trzech ludzi. Yy, Energized? Czy Real Champions? Yy... Ej, to by nie byłoby w sumie złe. Bo my już teraz mamy o sześćdziesiąt procent, piętnaście, siedemdziesiąt pięć procent szybciej mamy healowanie sojuszników chyba. To nie będzie z pięciu sekund jakieś półtora? Dobra, jeden się rozdziela yy, i będzie chciał nam zrobić yy, tak zwane plecy Homonto. Ja chyba mniej więcej ogarniam, gdzie on będzie chciał się dostać. Dokładniej będzie chciał dostać się taktyczna tyrolka. Wybałem się, a oni go nie zabiją. A zabił go. Ten Umbra to chyba jest ta postać, co go zabiło. Masz. No czasami oni się sami wywalają. W sensie F klikają i cofają jakby, czekają na, na śmierć jakby. Trochę mnie to wkurwia pod tym względem, że... Co zrobiłeś? No i widzicie, on się cofnął sam z siebie. On był schowany tutaj i on się cofnął. O, i widzicie, ten się nie cofnął i ja go uleczę i dostanę za niego kasę. Ale kurczę, byśmy się zajęli tym, tą bazą, bo tak w sumie to oni chuja robią. Sam wszystko bije, a ja nie jestem w stanie wyhealować całej, do całych dwóch osób, co prawda, ale nie jestem w stanie tego wszystkiego. A! Kurwa, no, widzicie? Pierdolona ciota. Może grenade'a sobie kupię po prostu. Da się tu rozwalić? Nie da się. Kurwa, czemu się to nie da rozwalić albo coś? Dobra, samo się rozwaliło, jebać. No tego się nie spodziewałem całkowicie. Trochę takie niespodziewane. Niespodziewankę miałem taką śmieszną. No ale dobra. No jesteśmy trochę w dupie, wygrywają z nami. No ale ja, no u nich tam jeden kieruje, a ten tank jeszcze jest. No tego tanka to mi dużo schodzi się zabijanie. Bo kurwa, jak sama nazwa stosuje, sama nazwa wskazuje, tankuje dużo obrażeń, a ja mu nic nie biję. To jest właśnie piękne w takich postaciach. Dobra, on maloła. Jak go nie zabijecie, to chuj. No kurwa, no ja naprawdę sam wszystko nie zrobię, ty. No ja zabijam gościa solo, kurwa.
Całą trójkę w sumie. Dwóch to powaliłem tako na dzień dobry. No. <laughs> No nie jestem w stanie sam niczego zrobić. Oni mają dziesięć żyć. Ah. No, brawo, jesteś pro playerem, kurwa. No u nas odszedł ten najlepszy, a u, od nich odszedł najgorszy, kurwa. No jest właśnie to i to jest ostatnia runda. Eee, no nie weźmy to, nie wiem czy to, nie wiem czy w ogóle tego użyję. Może się uda. W sumie to jest nie całkiem złe, tylko że muszę mieć inteligentnych zawodników w teamie. Ta, są dwa sajty tylko. No ten site łatwiej mi będzie bronić, mi się, wyda mi się wydaje. Zobaczymy, jak ta runda pójdzie. Dobra, nie chcę na tego boksa wskoczyć, bo on mnie spowolni. Lecimy sobie. Tu schodzimy w taki sposób i... Obita. Obity punches. Tamten już... Yy... Tamten na schodach. Widzicie go, no kurwa, widzicie go. Wiecie od całego jego pozycji. No ty! Czemu mnie zabił? A, z siekiery. Dobij go! A, no. Lecz mnie, lecz mnie. Ja się zostanę. E, pomóż mi!
Go here. Enemy spotted. Do not fail me again.
To, że nie jesteś supportem, nie oznacza, że nie możesz mnie uleczyć. Po co mamy tracić zbędne ży- potrzebne nam życie? No ale kurwa rzuciłem siekierą, no. Ja pierdolę. <laughs> Rzut za sto punktów. No nie no kurwa, no tak się nie da grać. Jak chłopco nie wie jak się, co się robi w tej grze, kurwa. Wiecie.
Utility out.
A, tu nawet nie ma penetracji, kurwa, jakby obiektów, więc... Yy, no. Pomóż mi! Kurwa, łajzo. A, dobra. Dobra, ja się zespałnię zanim oni. Ale nie, przegraliśmy to, <laughs> ja pierdolę. Kurwa. No to oni nic nie robią, patrzę. Oni mają... Ja pierdolę, i razem nie mają tyle damage'a co ja. Ja jestem sam, oni mają dwanaście żyć. Jak się możecie domyśleć, nie do wygrania. Nawet, no nawet się nie mogę przebić. A bo ja miałem tą chujową broń. A nie K trzydzieści, nieważne. Dlatego przegraliśmy, bo nie miałem kałacha, tylko tłumik jebany. Ja pierdolę, no. Ale że on automatycznie z taką bronią zaczyna, to mnie to wkurwia. A on będzie stał? Weź się wyjeb, bo to nie ma sensu. I przegraliśmy. Nie rundę, a grę. A oni grali z S M G mów. Dostałem M V P za wszystko.
<laughs> Ja pierdolę. Ja... Ja pierdolę, miałem drugi największy damage w grze. O, ty w dupę. Dobra, widzowie. To wszystko, co chciałem wam pokazać i pogadać. Ja dzisiaj zacznę nagrywać nowy odcinek z Terrarii. Nową serię, całkowicie nową. Więc dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Takiego pogadania, takiego przedstawiającego nową grę i takiego to pogadania. Jak chcecie tą grę, nie wiem, ujrzeć, jakąś serię, grania jakąś postacią, miningu, czy chociażby streamy, to napiszcie w komentarzu, jeśli jesteście nowi. Ja wam dziękuję, do zobaczenia, cześć i na razie.